Siemka ludzie, jestem Asterix. Jestem nowy na YouTubie i dzisiaj sobie pogramy w Minecrafta. No i najpierw stworzymy sobie świat. Jak możecie zauważyć, gram na telefonie. Nazwałem go po prostu Minecraft. Na survivalu oczywiście. Okej. Jak chcecie zobaczyć mojego skina, to proszę bardzo. I tutaj myślę, że sobie opcje najpierw zmienimy. To może ja sobie pozmieniam i za chwilkę do Was wracam. Będzie krótkie cięcie. Dobra, już jestem. Już sobie pozmieniałem i jak coś, odcinki będą, no po prostu kiedy będą, będę się starał jak najczęściej. Sobie tutaj skopiemy. Przepraszam za moje gardło. Ja jestem troszkę chory. To znaczy nie chory, tylko mam po prostu głosik troszkę zdarty. Mini chrypkę. I sobie pierwsze drzewko sobie zetniemy. Przerobimy patyczki. O, mamy super jabłuszko. I żeby tutaj nic tam nie marnować i w ogóle, przepraszam, że będę taki oszczędny, że tak powiem, ale zrobimy sobie na razie dom albo w skale, albo w ziemi i chyba wolę w skale, czyli na przykład tutaj. O. Byśmy sobie tutaj domek zrobimy. To będzie krótki odcineczek, taki zapoznawczy z moim kanałem i ze mną. Mój kanał się nazywa Minecraft Asterix, więc kop, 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 kop. Taką mini. Nawet to nie będzie dom, to będzie taki schron raczej. Ślicznie. <laughs> Nie ślicznie, ale dobra. Powiedzmy, że może być. O, super. <laughs> Może sobie pokopiemy drewienko i sobie troszkę pogadamy. O, dobra. Ja jestem, jak już mówiłem, Asterix.
Odcinki będę się starał jak najczęściej, bo na razie, wiecie, jestem, po prostu wrzucam filmiki i na razie jak nie jestem zbyt dużym youtuberem, to będę częściej wrzucał filmy, a potem i będę robił tak, że jak będzie na przykład dużo łapek, to pod tym filmem prosiłbym o 10. Wiem, że to jest mało, ale no proszę o 10 łapek w górę. I jak będzie 10 łapek w górę, to filmy tak będą, myślę, że 2 razy w tygodniu, a jak będzie pod tym filmem 10 łapek, to będzie jeszcze trzeci taki bonusowy odcinek w tygodniu. I tak będziemy zwiększać te łapki, na przykład jak teraz jest 10, to potem będzie 20, potem 30, potem 40, potem 50 i tak dalej, i tak dalej. Super, bo nam jabłka spadają, patrzcie. O. Ja. Kurde. Coś mi tutaj troszkę badży. O, mam to jabłko, super mam. Okej. Szybko sobie, o. Zasadzimy sobie tutaj drzewka. Jedno i drugie troszkę dalej. Nie wiem czemu dalej, ale jeszcze jedno. Ole śliczne kwiatki. Sobie aż pozbieramy. I może będę zapraszał jakiś gość, ale jeszcze tego nie wiem. I może w następnych odcinkach będę grał na shaderach albo jakichś modach. No jeszcze nie wiem. Ale chyba jakieś mody sobie zgramy. Może w tej serii będziemy grać nie na single player, tylko może wejdziemy od czasu do czasu na jakiegoś serwera. Przepraszam, ale live'ów nie będzie. Live'ów nie będzie, przynajmniej teraz. Może kiedyś będą, ale na razie nie będzie live'ów. W następnym odcinku sobie do kopalni pójdziemy. I wiem, że to teraz już w poniedziałek nie, chyba nagrywam to w poniedziałek, ale chyba wy to będziecie, chyba wrzucę to we wtorek, ale jak coś nagrywam to w poniedziałek, więc w następnym odcinku, jak, o, przepraszam, W następnym... O nie. Nie, nasz domek. Okej, tutaj chyba jest. W następnym odcinku sobie do kopalenki pójdziemy. Tu jest nasz dom? Tak, tu jest nasz dom. Uff, już myślałem, że zgubiłem swój dom, ale dobra. Nie zgubiłem. Patyczki i siekiera i skrzyneczka, dobra, zło. Bierzemy skrzyneczkę. Pięknie. Jak mówiłem, w następnym odcinku sobie pójdziemy do kopalenki, bo tam przed chwilką widziałem taką jaskinię, to może tam sobie pójdziemy. Na razie to jest taki krótki odcineczek. O, jeszcze sobie pokażę wam i sprawdzimy, czy to tam jaskinia, żadnych takich mobów nie ma i w ogóle. Dobra, biorę mieczyk. Dziwne, że jeszcze mobów nie ma, albo w sumie... Poczekajcie, czy ja w ogóle mam moby włączone? No mam moby włączone, nie wiem o co... Nie wiem... O, zacięło się coś. Nie wiem, o co chodzi, nawet mi jedzonko nie leci. O, super. Jest owieczka, będzie trzecia na łóżeczko, super. Przepraszam, że mi tak badzi, ale nie wiem właśnie, czemu mi tak zawiesza się, ale dobra. No widzicie, tak badzi. Okej. Dobra, ominiemy to. Ale tutaj chyba jest jaskinia. A jak nie ma żadnego otworu... O, widzicie? Sobie tam dokopiemy się. Dobra, wracamy do domku. I skończymy ten odcineczek. Wiem, że to on <laughs> trwa 8 minut, ale... No taki krótki odcineczek, wiecie. Taki zapoznawczy. Ze mną. Ze mną. <laughs> Dobra. Idziemy do domku opróżnić wszystko. O. Okej. Dobra. I sobie jeszcze jedną rzecz na odcineczku zrobimy. A mianowicie łóżeczko. Super. I teraz ślicznie.
Drzwi zamknięte. Łóżko stawiamy i idziemy na dworek i się żegnamy. Nawet mi się <laughs> chyba troszkę rymnęło, ale dobra. Tak więc ja byłem Asterix. To jest pierwszy odcinek nowej serii, a mianowicie Minecraft Asterix. I ja byłem Asterix. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, łapeczkujcie, łapkujcie w góreczkę. O, widzicie? Jedzonko mi poleciało. Ale mniejsza z tym. Ja byłem Asterix. Pa, pa!